Szczęść Boże, witam serdecznie. Święty Jan Paweł drugi zaznaczył, że w momencie, gdy Maryja ofiarowała Pana Jezusa w świątyni, sama jeszcze bardziej oddała się do dyspozycji Bogu. Jezus stał się dla świata znakiem sprzeciwu, jak i mocą do powstania wielu w Izraelu. Jezus skłania ludzi, aby podjęli wobec Niego konkretną i zdecydowaną postawę. Istnieje realna groźba upadku dla tych, którzy odrzucają Chrystusa, jak i rzeczywista nadzieja powstania w dniu zmartwychwstania tych, którzy Go przyjmują. Maryja jest złączona z Jezusem w Jego odrzuceniu przez ludzi, jak i w powstaniu i ostatecznym zwycięstwie. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.